Wsiadłem z tyłu i to jest takie auto dla młodych rodzin i bardzo dobrze dla młodych rodzin, ponieważ starsza rodzina z wyrośniętym potomstwem niestety.
No właśnie, dlaczego? Znaczy miejsca z tyłu jest nie...
Wiesz co, mało które dziecko jest twoich rozmiarów.
Masz ściągawkę jakąś?
Mam ściągawkę, mam ściągawkę.
Scenariusz! Alan scenariusz napisał.
Mam... Nie, to nie jest scenariusz. To jest...
Jak to nie jest scenariusz?
Yy...
Najważniejszy jest scenariusz.
To jest specyfikacja tego modelu, który stoi za nami. Jest to Skoda. Najlepszy samochód na świecie.
<laughs>
Tak, tak, wszyscy, którzy piszą w komentarzach, że mówią, że to jest najlepszy samochód na świecie.
Emeryci.
To emeryci?
W komentarzach tak jest.
Emeryci są e-wykluczeni, e-wykluczeni i oni nie piszą w komentarzach.
O. W komentarzach piszą dokładnie, że mówią, że Skoda, Skoda jest najlepszym autem i wygra w porównaniu ze wszystkimi.
To muszą być młodzi, wykształceni, dynamiczni.
No.
No, chyba że druga Skoda w porównaniu wystartuje, to wtedy remis.
Tak. Chyba że będzie druga Skoda, wtedy będzie mieć dylemat. No. Skoda Fabia jeden dwa T S I.
No, na śmiesznej białej feldze.
sto dziesięć koni. Bo czarna, to żeby kontrast był.
A, kontrast jest.
Tak.
To co?
Samochód, kombi.
Już możemy?
Silnik?
A, a to jeszcze dalej.
Tak.
Ale te samochody są takie, nie, nie, nie czarne i nie z białymi felgami, ale one stoją na każdym rogu. To warto o nich coś gadać jeszcze w ogóle.
Ta.
No. Silnik T S I, ale nie jeden osiem i nie dwulitrowe T S I znane z żarcia oleju, tylko jeden dwa, który jest znany z różnych innych narowów.
Tylko jeden, dwa. Ale nawet tam nie chciał żreć paliwa. Bezczelny.
No właśnie.
Starałem się.
Silnik.
Nie da się.
Z silnikami T S I to jest tak, że za każdym razem jak yy, się ktoś interesuje samochodem z silnikiem T S I, to mu mówią, wie pan, to już jest ta wersja z poprawionym silnikiem.
Tak. I to jest ta wersja.
Bo każ-, każda wersja jest z poprawionym silnikiem.
Ta też.
Yy, bo to było tak, że kiedyś były na przykład łańcuchy rozrządu i się okazało, że te łańcuchy niestety się rozciągają, zrywają i tak dalej. No to paski, no to poprawione.
No były takie trochę, trochę takie jednorzędowe. Na przykład.
A panie, co tam nie było.
No właśnie.
No to teraz znowu są paski.
Tak.
A to w innych tych większych T S I, a to pierścienie były kiepskie, a potem były już lepsze pierścienie, więc zawsze, zawsze możecie mieć pewność, że jak kupicie Skodę Fabię z silnikiem T S I, to będzie to wersja z silnikiem poprawionym.
No, każdy jest poprawiony. Zawsze.
I to jest dobra wiadomość. Kolejna dobra wiadomość jest taka, o której Robert już wspomniał.
Tak.
Ten silnik, kurczę, nie chce palić.
No i to jest dziwne, to jest podejrzane.
Dziwne, bo zwykle bywało tak, że silniki T S I miały to do siebie, że w papierach miały, miały jakieś tam śmiesznie niskie, yy,
Znaczy ten w papierach też ma niskie zużycie paliwa.
jeszcze śmieszniejsze.
Znaczy no niskie ma, no.
A właśnie, Volkswagen się ostatnio przyznał, bo to przecież Volkswagen.
Nie, to jest Skoda.
Haha. Więc Volkswagen się ostatnio przyznał, że trochę kombinował przy tych, oni, oni mówią, że kombinowali przy deklaracjach dotyczących emisji C O dwa, ale mówiąc wprost, Mówiąc wprost, emisja C O dwa to jest zużycie paliwa i nic innego.
Tak. Emisji, ale emisja C O dwa
W związku z tym, jak, jak się delikatnie przyznają do tego, że kombinowali przy danych związanych z emisją C O dwa, to znaczy, że wprowadzali ludzi w błąd w kwestii zużycia paliwa przez te silniki. Tu się nie czuję wprowadzony w błąd, dlatego że to auto pali zadziwiająco mało.
No właśnie Piotrek mówił, jak jeździł, że pali mało. Wziąłem, przejechałem się trochę więcej.
I paliło dużo więcej, ale nadal mało.
No, a, ale mało paliło. No.
Otóż mi, otóż mi to auto pali sześć z niewielkim ogonkiem.
Starałem się. Osiem.
Człowiek jednak się stara, robotny jest nie to co ja, powolny i tak dalej.
Osiem. Tak, tak, tak. Starałem się osiem na sto, ale to i tak uważam, że przy tej jeździe, jaka wtedy była, to te osiem na sto to naprawdę całkiem przyzwoity wynik.
Młody, dynamiczny, od razu wyższe zużycie paliwa osiągnie.
Zaraz tam młody.
No dynamiczny. A to <laughs> dynamiczny i aerodynamiczny.
Aerodynamiczny przynajmniej. Tak, dobra.
No i co? Kończymy?
Kończymy, tak, tutaj.
Nie no, zajrzyjmy do wnętrza, bo to wiesz.
A, beżowy style. Ale to nie wszystko we wnętrzu, co mamy, bo we wnętrzu mamy jeszcze
No więc ten style może... Jak to jest beżowe, to, to się balans bieli.
sunset, czyli przyciemniane tylne szyby za sześćset złotych.
Sunset to się nazywa.
Tak.
Wow.
Pakiet Simply, Simply Clever jeden za trzysta złotych, cokolwiek to znaczy.
Czekaj, bo, bo mi ten operator zagrodził. O jest!
Elektrycznie sterowane szyby tylne. Pokaż, że tam jest przełącznik. Za siedemset pięćdziesiąt złotych.
Jest, proszę. Siedem, ale za dwa.
Drogi przełącznik.
Ale za dwa, to spokojnie.
Ale za dwa. Za dwa, to po trzysta, no spokojnie. Yy, funkcja Smart Gate w radyjku tutaj, tak, tak.
Sma- smart co?
Smart Gate. Zaraz pokażę, co to znaczy, ale to potem, za chwilę. Podwójna podłoga bagażnika sześćset, dach panoramiczny trzy dwieście.
Jest!
Ozdobne nakładki na...
Full manual control. O!
O, tak, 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 tak.
O, o, tu, tu, tu.
Ozdobne nakładki na pedały, tam, proszę bardzo.
O, zdobne nakładki.
Trójramienna skórzana kierownica, sportowa, przepraszam.
Sportowa.
Trójramienna skórzana sportowa kierownica wielofunkcyjna z elementami chromowanymi i dekorem piano black, sześćset złotych.
Wielofunkcyjna.
Funkcja obrotowa jest?
Funkcja obrotowa jest w standardzie, nie trzeba dopłacać. Obręcze kół ze stopów lekkich to na dole, tam tego tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. Zapasowe koło dojazdowe trzysta pięćdziesiąt. Yy, D A B, czyli cyfrowe radio, czterysta pięćdziesiąt złotych, tak.
Nowocześnie.
Bezkluczykowy dostęp do samochodu i uruchamianie silnika, plus alarm, tu, tu tysiąc siedemset złotych.
No dobra, no i, no i, no i, no i, no i.
Yy, pakiet komfort z radiem Bolero, tysiąc trzysta złotych. Dekor Black Piano za zero złotych.
Ale ktoś mi ten dekor Black Piano zakleił jakąś nalepką, panie.
No jakimś starym samochodem.
I to jeszcze, żeby taka była, a to na tym jest, to jest Superb. To ściema jakaś jest.
Super, tak. Tak, bo to w Fabii siedzimy przecież.
No w Fabii siedzimy, a nam zdjęcia Superba przyklejają.
Ale to nieważne. Całkowity koszt wyposażenia opcjonalnego czternaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych.
Ale proszę pana, szklany dach, za parę lat szklarnia będzie jak znalazł do ogródka, no.
No. No. No. To ile kosztuje ta Fabia?
No, jak czternaście, to będzie ze siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt cztery tysiące sto osiemdziesiąt złotych.
Ha, człowiek to ma jednak wyczucie lata, praktyki.
No, no, no. Ale tutaj właśnie... Tak, ty...
Czekaj, bo ty siadłeś z, lepsz- z lepszej strony. Ja, ja wsiadłem z tyłu i to jest takie auto dla młodych rodzin i bardzo dobrze dla młodych rodzin, ponieważ starsza rodzina z wyrośniętym potomstwem niestety.
Tytuł. No właśnie, dlaczego... Znaczy miejsca z tyłu jest nie...
Wiesz co, mało które dziecko jest twoich rozmiarów.
Proszę pana, nie jeden czternastolatek już jest może nie, nie, nie w kwestii tuszy, ale w, ale w
Dokładnie tak. Na sterydach,
Ale to nie w tej szerokości geograficznej.
kwestii...
na sterydach kurczakowych teraz młodzież jest schowana, to rośnie na potęgę.
O, jak głupia!
Dokładnie tak.
No więc jak widać, nic nie widać, bo zajmuje miejsce.
No właśnie, tutaj wsiadaj i uruchamiaj, bo ja chcę SmartGate'a pokazać. Się podłączy. O, widzisz, połączony. I widzisz, proszę bardzo, włącz, mignij światłami. No, przytrzymaj dłużej.
O!
O, widzisz? No.
No widzę, nie?
No.
No genialne.
A tu można sobie edyt-, można sobie edytować, można nagrywać.
Poczekaj. O, ręczny. No i... Mogę nagrywać, jak się na przykład ręcznym bawię.
Możesz... Tak.
Fantastyczne.
No. Widzisz, film został zapisany, znajduje się w
Doskonałe.
Dziwię się, że dopiero teraz ktoś coś takiego wprowadził, bo przecież jak
galerii. O.
Prawda, że to było...
żyć bez tego?
Nie wiem. Naprawdę nie wiem, ale proszę bardzo.
Ale jest disclaimer. Co robi disclaimer?
To tam disclaimer? Nie wiem. Nie, a, no, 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 tak, przeczytałem wszystko, oczywiście.
A, grozi śmiercią lub ciężkim kalectwem.
Tak.
Tak.
I mamy ustawienia, może, czekaj, nie te ustawienia. Tryb edycji, o, przepraszam, ten. Możemy sobie usunąć na przykład. O, i dodać coś innego, co byś sobie życzył. Awarię układu sterowania, A B S, bieg, bieg obecny.
Mm. Nie, tak, możemy włączyć awarię układu sterowania, to ja chcę awarię.
O, o, i światło ostrzegawcze sobie wybieramy, jakie ma być.
Nie, ja bym chciał...
Wybieramy duże i proszę bardzo, jak się nam popsuje wspomaganie, to tutaj będzie tam na czerwono migać. E? No.
I jeszcze maila do ciebie wyślę.
Do, dobrze.
Bieg, bieg, bieg obecny możemy sobie, o, brak miejsca na widget, możemy tego, bieg obecny, dwa na dwa, proszę bardzo, mamy.
Ba. Nie no, do, tak.
Bieg zalecany, dwa na dwa, mamy, proszę bardzo. E, ciśnienie oleju, dwa na dwa, proszę, i mamy ciśnienie oleju.
Nie, to, nie no, ciśnienie oleju. Bardzo to dobre. Czy, czyżby Skoda planowała w kolejnej wersji zrezygnować z deski rozdzielczej?
Nie, będzie za dopłatą.
No.
Tak, a w standardzie będziesz miał tylko aplikację na smartfona.
Jeszcze chciałem pokazać inną, inną aplikację, ale nie mogę jej zainstalować niestety. To pokażę Wam screeny z App Store'a, znaczy z Google, z Google, tego, z Google Play'a.
Możesz.
Taką aplikację, którą się instaluje w telefonie. Aha, czekaj, żeby, żeby pokazać Wam tę aplikację, to muszę najpierw odłączyć się od Wi-Fi skodowego, żeby mieć połączenie z internetem.
<laughs>
O, chyba się udało. Disconnect. O, udało się. O, jak zainstalujemy sobie taką aplikację, tutaj nazywa się ona yy, Skoda Drive yy, i połączymy, yy, połączymy się ze SmartGate'em, to możemy sobie, proszę, jakie ładne rzeczy możemy sobie robić. Możemy sobie jeździć ekonomicznie, żeby zużywać mniej paliwa. Mamy zapisy wszystkie naszych tras.
No to akurat fajne.
Ile, ile paliwa spaliliśmy, ile oszczędziliśmy, jaką mamy efektywność. Yy, możemy dzielić się z innymi, pokazywać.
To jest taki grzybowy dzienniczek, tylko w wersji elektronicznej.
No. Do, do grzybowy dzienniczek, który pobiera dane bezpośrednio z samochodu.
Tam. To fajne.
Powiem więcej, przekazuję bezpośrednio do centrali. <laughs>
To też, no przekazuje, no.
No i, pot i potem się zgłoszę, mówiąc, że hmm, mój poprawiony silnik T S I pali szesnaście litrów oleju na tysiąc kilometrów, co mam zrobić?
No, najlepsze jest to, że jak... No, najlepsze jest...
A oni to tak wejdą. Aha, No i pan, a tutaj, <laughs> ha, ha, no jak pan tak jeździ, no ha, ha, ha.
Jeździ. No.
I w dodatku takie, no, takie krótkie trasy i pan chce, żeby te pierścienie wytrzymywały.
No, ale proszę bardzo.
Nie, panie, co pan?
Widzisz, jakie przy... Także takie tutaj mamy nowości w tym grzybowozie.
Jakim grzyb? To jest nowy, nowoczesny, postępowy samochód, taki, o.
Znaczy, no dobrze, no Fabia jak Fabia, no.
Jak to Fabia, jak Fabia? To jest,
No masz miejsce z tyłu?
Nie.
Nie. No.
jest trochę miejsca w, baga...
Czy mam, jak prawie szpagat robię, to jest...
W, w bagażniku jest miejsce za to.
w bagażniku.
To tak zrobię.
Au!
O.
Nie rób tak, nie rób, nie rób tak.
Czy, czemu? Nie rób tak, no wbijasz mi się w plecy.
Tak, to jedziemy.
O, jedziemy, jedziemy.
Tak w koło fontanny i wystarczy.
Nie, no to jest bardzo przyjemne auto.
Nie? Okej, dobrze.
Takie emocjonujące.
Skoro tak. Bardzo.
Ile to ma mocy?
To nie ma znaczenia, to już tak
sto dziesięć koni.
I dobrze.
wszyscy usnęli przed...
sto dziesięć, sto dziesięć koni.
No właśnie.
Szatan.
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 O, nie, no, dobra, dobra. Śmichy, śmichy.
Nie, to nie jest, to jest akurat dobry silnik do tego samochodu.
Jeśli, jeśli chodzi o dynamikę, to wystarczy.
Jest okej. Tak.
Jeśli chodzi o kulturę pracy, to też nie jest tak najgorzej, aczkolwiek, aczkolwiek powiem Ci, że ten, ten silnik wydaje już jakieś dziwne dźwięki momentami, czasami.
Dopóki nie jest zimno. A, ale to tylko przy uruch- ale tylko przy uruchamianiu.
Nie wiem, czy zwróciłeś... Tak, tuż po uruchomieniu potrafi dziwnie zaklekotać.
Tak.
No tak właśnie. Podo- Podobno w T S I to się zdarza i póki zdarza się to na gwarancji, to <laughs> nikomu to nie przeszkadza.
Ale to tylko przez chwilę. To nic.
Nie no, kilka razy, kilka razy brzmiało dziwnie, ale trzeba przyznać, że prostota obsługi jest naprawdę doskonała.
Tak. Da się pomylić.
Nie, nie, nie ma bardziej ergonomicznych i prostszych w obsłudze aut od Skody.
Skody.
Ona naprawdę mało pali. Przy takiej spokojnej jeździe, jak to w dziadkowozie, naprawdę sześć litrów na sto w benzyniaku, który, który wcale nie jest taki mułowaty.
To mało. Ale o, twarde drzwi, o, proszę bardzo.
Ale ładne.
Twarde drzwi. Deska twarda.
Twarda. No i co z tego, no.
O, drewno twarde, znaczy plastik.
Ale wiesz co, z przodu, jeśli chodzi o komfort jazdy i o pozycję za kierownicą, ilość miejsca z przodu, podkreślam z przodu, to już jesteśmy na granicy auta kompaktowego tak naprawdę.
No. Jest okej. Z przodu tak, ale z tyłu nie.
Z tyłu nie.
No właśnie.
I niby, a właśnie, o, o czym zapom- o czym zapomnieliśmy na zewnątrz?
Z tyłu jest bida z nędzą.
Poganiał nas ten z tyłu, o bagażniku.
O bagażniku. To na koniec damy bagażnik.
Zaraz staniemy gdzieś na środku drogi, będziemy kontempl- kontemplowali bagażnik.
I awary, awaryjne włączymy? Włączymy awaryjne.
No.
O, tutaj możemy, bo jest zakaz zatrzymywania.
Nie, my takich rzeczy nie robimy.
Ida.
siedemdziesiąt parę tysięcy. Ile teraz Superb kosztuje?
Trochę więcej, ale niewiele.
<laughs> e, a ile Octavia?
<laughs> No, za te pieniądze to trzeba da się kupić Octavię.
Da się kupić Octavię za te pieniądze, tylko że bez tych wszystkich gadżetów, bez tego smart coś tam.
Bez SmartGate'a
No, ile SmartGate kosztuje?
tysiąc tam z kawałkiem kosztował chyba.
No, ale to się, wiesz, tu, tutaj szklany daszek, tutaj SmartGate'ik, tutaj jakieś czujniki parkowania, że Manaj się z tego nam robi.
Jak pytasz się to, żeby być tego... Ile ta funkcja SmartGate kosztowała?
Poważna kwota. No właśnie.
A nie, SmartGate kosztuje tylko czterysta pięćdziesiąt złotych.
A nie, to bym brał. Nie wiem po co.
Ale trzeba radio do tego dokupić za tysiąc trzysta. Nie, zaraz.
<laughs>
Yy, za, yy,
Podsumowując, jeździ się tym całkiem nieźle. Pali to to bardzo mało.
Nie wiem, czy akurat w tej konfiguracji bym wybrał ten samochód. W ogóle nie wiem, czy bym go wybrał. Ma, ma swoje zalety.
Ja bym nie wybrał.
Jest to kombi.
Chociaż już prawie wybrałem.
Ma, jest to kombi, takie małe kombi, ale zawsze coś tam można wrzucić. No i co?
No, no.
Coś się połączyło?
Nie, nie, nie połączyło się, wiesz, bo już prawie wybrałem Skodę kiedyś, ale przeszło mi.
A nie, jednak. A potem się obudziłem. <laughs>
Nie, nie, to była poważna decyzja.
I kupiłem kaktusa.
Dokładnie tak.
No tak, tak, tak.
Bo na, na Skodę trzeba czekać pół roku.
Był jakiś zjazd po L S D chyba.
A nie! A zobacz, co chwilę.
Nie, nie zjazd po L S D, tylko na Skodę, jak się zamówi w specyfikacji takiej, jaką chcemy mieć, a nie ze stoku, trzeba czekać pół roku.
Ale zobacz. A właśnie, a, pro, a propos Skody. Tam jest, zobacz, w tym jest ciasno. W tym jest ciasno. A gdyby tak Rapida wziąć?
Ale pół roku, mówię.
A Rapid, zobacz, ile ma więcej miejsca z tyłu.
O.
Rapid. Może Rapid? Jak już Skodę.
Nie, już nie. Już mam. Pół roku trzeba, jak nie chcesz tego, co jest w salonie, albo przed,
Bo to jest popularne auto, a ty wziąłeś jakąś niszową, nie powiem co.
to trzeba czekać pół roku. O, właśnie, już.
Żabę.
Karosę.
Żabę.
Octavia kosztuje od sześćdziesięciu tysięcy dwustu złotych, a Superb od siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy pięciuset.
No. No.
O, i tu miałbym dylemat. To chyba będziemy musieli zrobić porównanie.
Ja nie.
Skoda Fabia kontra Skoda Superb.
Fabia kontra Super. Dwa doskonałe samochody w świetnej cenie.
Dokładnie tak. Które lepsze? I tym zaskakującym fragmentem kończymy.
Który bardziej przytulny, to wygrywa ten.
No, na pewno.
Bagażnik, bagażnik, bagażnik.
Bagażnik.
Znowu scenariusza nie przeczytaliśmy.
Tu jest bagażnik. Duży bagażnik.
Haha.
O.
Ale poczekaj, czekaj, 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 czekaj,
Nie, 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 nie. Baga...
Uważaj, bo to się może otworzyć.
czekaj, o. Może, ale nie musi.
Bagażnik jest naprawdę duży. Bo Piotrek ja nie używa regulacji wysokości fotela.
O! O! O!
O, jest koło.
O! Panie, ile tu jest schowków różnych, ile dykty.
A, bo to jest ten część pakietu z Simply Clever.
O. Ja chyba nie rozumiesz przeznaczenia tego.
Żyłbica.
Rozumiem. Tylko gdzie jest otworek? A, a, je,
Siatka maskująca.
jest! O, bo to się robi tak.
Ja wiem, co się z tym robi. No właśnie.
Dobra,
Sim.
O.
pokazywaliśmy to już miliard razy.
Pokażmy raz jeszcze. Trzeba utrwalać wiedzę.
O. I można wrzucić tam siatkę, żeby się nie latała po całym bagażniku.
Czekaj, czekaj. O, o, a, poczekaj, bo ten... O.
No popsułeś.
<laughs> No bo ten pakiet jest nie do końca taki simply clever.
Jest sim.
Nie do końca jest clever.
No.
Cicho tam jest. O.
Elementy są niekompatybilne. Ale pasują do bagażnika.
O. O, widzisz? I mamy takie coś.
A to jest, ta, to jest dobre. Dyndadełko można z tego zrobić.
No dobra, i tym optymistycznym akcentem kończę.
No bagażnik ma, no.
Podoba mi się.
Więc jeżeli jesteście właścicielem
E, uszcze, uszczelko urywacz.
Tak.
działki na Orodos, to
Tak.
<laughs> No wiesz co, dla
zapraszamy.
No co?
młodych, dynamicznych to jest auto. Dla takich jak ty.
Map.
Dla działkowca?
Nie, jakie dla działkowca?
No co ty?
W, te, w takiej wersji z białą felgą? No panie, co pan?
Na białej tablicy?
<laughs>